Część 1. Wywiad z 2012 roku. Detektyw Smith rozpoczyna śledztwo w sprawie brutalnego morderstwa, które miało miejsce kilka lat temu. Podczas przesłuchania świadka, który był obecny na miejscu zbrodni, detektyw dowiaduje się o tajemniczej maszynie do pisania, która miała znaczenie dla ofiary. Maszyna ta została widziana przez świadka kilka dni przed zabójstwem, co wzbudza zainteresowanie detektywa. Detektyw postanawia zgłębić tę tajemnicę i wyrusza na poszukiwanie maszyny do pisania. Po kilku dniach intensywnych poszukiwań udaje mu się odnaleźć ją w starym domu na obrzeżach miasta. Maszyna wydaje się być bardzo starożytna i skrywa wiele tajemnic. Detektyw Smith zdaje sobie sprawę, że ta maszyna może być kluczem do rozwiązania nierozwikłanej zagadki z przeszłości. Postanawia zgłębić historię maszyny, aby odkryć jej związek z morderstwem. Jednakże, im bardziej zagłębia się w tajemnicę maszyny, tym bardziej zaczyna dostrzegać związki z lokalnym miejscowym mitem o opiece przebywającej na planecie amerykańskiego brata. To prowadzi detektywa do nowych tropów i pytań, które mogą odkryć prawdę o nierozwikłanej sprawie z przeszłości. Część 2. Odkrycie artefaktu. Detektyw, po otrzymaniu informacji o tajemniczej maszynie do pisania, postanawia zająć się jej odnalezieniem. Po kilku dniach intensywnego poszukiwania, detektyw odnajduje stary dom na obrzeżach Wielkopolski, w którym znajduje się artefakt. Maszyna do pisania wydaje się być bardzo starożytna i tajemnicza, pokryta dziwnymi symbolami i ornamentami. Detektyw przeprowadza szczegółowe badania maszyny, próbując rozwikłać jej sekrety. W miarę jak zgłębia tajemnicę urządzenia, odkrywa, że maszyna posiada zdolność przewidywania przyszłości, choć w sposób enigmatyczny i symboliczny. Detektyw zdaje sobie sprawę, że artefakt może być kluczem do rozwiązania nierozwikłanej zbrodni sprzed kilku lat. Podczas dalszych badań detektyw odkrywa, że maszyna do pisania była używana przez pewnego pisarza, który zniknął bez śladu po napisaniu serii tajemniczych opowiadań. Detektyw postanawia zbadać te opowiadania, aby poznać kolejne wskazówki prowadzące do rozwiązania zagadki. Jednak im bardziej zagłębia się w analizę tekstów, tym bardziej zaczyna czuć, że sam staje się bohaterem niebezpiecznej historii, której zakończenie może być dla niego bardzo nieprzyjemne. Część 3. Miejski mit. Detektyw głębiej zagłębia się w lokalny mit miejski opowiadający o tajemniczej opiece, która rzekomo przebywa na planecie amerykańskiego brata. Zaczyna rozmawiać z mieszkańcami, którzy opowiadają mu różne wersje legendy. Niektórzy twierdzą, że opieka jest istotą dobra, która chroni ludzi. Inni zaś uważają ją za złą i przynoszącą nieszczęście. Detektyw odkrywa, że mit ten jest głęboko zakorzeniony w historii miasta i ma wiele odniesień do wydarzeń sprzed lat. Zaczyna dostrzegać pewne analogie między legendą a zbrodnią, którą prowadzi śledztwo. Czy opieka jest kluczem do rozwiązania zagadki? Czy może jedynie fikcyjną postacią stworzoną przez społeczność, by tłumaczyć niezrozumiałe zdarzenia? Detektyw postanawia zbadać sprawę jeszcze głębiej, próbując zrozumieć, jak mit miejski może wpłynąć na rzeczywistość i jakie tajemnice może skrywać. Jego poszukiwania prowadzą go do kolejnych tajemniczych odkryć, które mogą zmienić bieg jego śledztwa i rzucić nowe światło na nierozwiązaną zbrodnię. Podczas przeszukiwania archiwów detektyw natrafia na dawne dokumenty związane z oryginalnym śledztwem. Odkrywa w nich pewien błąd, który nie został wcześniej zauważony. Kluczowy świadek został pominięty podczas przesłuchania. Detektyw zdaje sobie sprawę, że to mogło być zaniedbanie lub celowe działanie mające na celu zatuszowanie prawdy. Postanawia więc odnaleźć tego świadka i dowiedzieć się, dlaczego został pominięty podczas pierwszego dochodzenia. Po kilku dniach intensywnych poszukiwań udaje mu się w końcu odnaleźć świadka, który okazuje się być kluczowym dla rozwiązania zagadki. Świadek zaczyna opowiadać detektywowi o pewnych szczegółach, które zmieniają całkowicie dotychczasowe rozumienie sprawy. Dzięki tej informacji detektyw jest w stanie odkryć nowe tropy i połączyć wszystkie elementy układanki. Zaczyna ujawniać kolejne fakty, które prowadzą go do ostatecznego rozwiązania nierozwiązanej zbrodni sprzed lat. Jednak im głębiej zagłębia się w sprawę, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że prawda może być znacznie bardziej skomplikowana, niż początkowo sądził. Część 5. Rodzinna tajemnica. Detektyw odkrywa, że tajemnica rodzinna, o której dowiedział się podczas śledztwa, jest kluczem do rozwiązania zagadki. Okazuje się, że matka głównego podejrzanego miała powiązania z opieką przebywającą na planecie amerykańskiego brata. Detektyw postanawia więc zbadać historię rodziny głównego podejrzanego i odkrywa kolejne zaskakujące fakty. Podczas rozmowy z matką podejrzanego, detektyw dowiaduje się o tajemniczej wizycie mężczyzny, który miał przypominać opiekę z mitu miejskiego. Kobieta opowiada detektywowi historię z przeszłości, która zaczyna się łączyć z aktualnym śledztwem.
Okazuje się, że matka podejrzanego ukrywała pewne informacje, które mogłyby rzucić światło na motywy zbrodni sprzed kilku lat. Detektyw postanawia więc zbadać dalsze powiązania między rodziną podejrzanego a mitologią miejską opieki. Odkrywa on kolejne ślady w archiwach, które prowadzą go do jeszcze większej tajemnicy, ukrytej przez lata przez rodzinę podejrzanego. Część tej tajemnicy dotyczy również samej maszyny do pisania, która zdaje się mieć kluczową rolę w całej historii. Detektyw jest coraz bliżej rozwiązania zagadki nierozwiązanej zbrodni sprzed lat. Jednak im bardziej zagłębia się w historię rodziny podejrzanego i mitu miejskiego, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że prawda może być o wiele bardziej skomplikowana, niż się początkowo wydawało. Czy detektyw będzie w stanie połączyć wszystkie kropki i odkryć prawdziwego sprawcę zbrodni? Tego dowiemy się w kolejnych częściach opowieści. Część 6. Zdrada i zemsta. Detektyw odkrywa, że tajemnicza maszyna do pisania należała do brata ofiary zbrodni sprzed lat. Okazuje się, że brat był zdradzony przez swoją żonę, która planowała przekazać maszynę jako prezent na rocznicę ślubu. Wraz z odkryciem tej informacji detektyw zaczyna podejrzewać, że morderstwo było zemstą za zdradę i konflikt rodzinny. Podążając za tą nową ścieżką, detektyw odkrywa sekrety, które były ukrywane przez lata. Dowiaduje się o intrygach, kłamstwach i manipulacjach, które doprowadziły do tragicznych wydarzeń sprzed lat. W miarę jak zagłębia się w historię rodziny ofiary, detektyw zdaje sobie sprawę, że musi uważać na każdy krok, ponieważ prawda może być groźniejsza, niż się spodziewał. Artykuł 6. Zdrada i zemsta. Detektyw odkrywa, że tajemnicza maszyna do pisania należała do brata ofiary zbrodni sprzed lat. Okazuje się, że brat był zdradzony przez swoją żonę, która planowała przekazać maszynę jako prezent na rocznicę ślubu. Wraz z odkryciem tej informacji detektyw zaczyna podejrzewać, że morderstwo było zemstą za zdradę i konflikt rodzinny. Podążając za tą nową ścieżką, detektyw odkrywa sekrety, które były ukrywane przez lata. Dowiaduje się o intrygach, kłamstwach i manipulacjach, które doprowadziły do tragicznych wydarzeń sprzed lat. W miarę jak zagłębia się w historię rodziny ofiary, detektyw zdaje sobie sprawę, że musi uważać na każdy krok, ponieważ prawda może być groźniejsza, niż się spodziewał. Część 7. Tajemnica opieki. Detektyw kontynuuje śledztwo i dociera do głębszych warstw mitu miejskiego związanego z opieką.
przebywającą na planecie amerykańskiego brata. Odkrywa, że istnieje tajemnicze połączenie między maszyną do pisania a opieką. Maszyna ma moc odkrywania prawdy i ujawniania ukrytych tajemnic. Detektyw zdaje sobie sprawę, że opieka może być kluczem do rozwiązania całej zagadki. Podczas dalszych dochodzeń detektyw odkrywa, że opieka była w rzeczywistości istotą z kosmosu, która przybyła na Ziemię w celu przekazania ludzkości ważnej wiedzy. Jednak kiedy ludzie zaczęli wykorzystywać jej moce do osobistych korzyści, opieka zniknęła, pozostawiając za sobą maszynę do pisania jako swój ślad. Detektyw zdeterminowany jest teraz, by odnaleźć opiekę i ujawnić jej prawdziwe intencje, które mogą pomóc mu w rozwiązaniu nierozwiązanej zbrodni sprzed lat. Jednak po drodze napotyka wiele trudności i przeszkód, które sprawiają, że zagadka staje się coraz bardziej skomplikowana. W miarę jak detektyw zbliża się do ostatecznego rozwiązania, musi stawić czoła swoim własnym lękom i wątpliwościom, aby ostatecznie poznać prawdę i zakończyć swoje śledztwo. Jednak czy będzie gotowy na to, co odkryje, i jakie konsekwencje może to mieć dla niego i dla innych? Część 8. Rozwiązanie zagadki. Detektyw dociera do kluczowej osoby, która może pomóc mu rozwikłać zagadkę nierozwiązanej zbrodni. Okazuje się, że jest to dawny wspólnik ofiary, który przez lata ukrywał prawdę. Dzięki jego współpracy detektyw odkrywa, że cała sprawa ma związek z ukrytą fortuną, do której dostęp mieli tylko ci, którzy znali tajemnicę maszyny do pisania. Wszystko zaczyna się klarować, a detektyw zbliża się do ostatecznego rozwiązania. W międzyczasie detektyw odkrywa także powiązania między miejscowym mitem a rzeczywistością, co prowadzi do jeszcze większego zaskoczenia. Okazuje się, że mit był przekazywany z pokolenia na pokolenie, a opieka faktycznie miała wpływ na losy mieszkańców miasta. W końcowej scenie detektyw prezentuje swoje odkrycia przed prokuratorem, który wreszcie może zamknąć sprawę nierozwiązanej zbrodni. Cała historia zyskuje nowe znaczenie, a detektyw zostaje uznany za bohatera. Jednak mimo sukcesu, detektyw nie zapomina o tajemniczej maszynie do pisania i postanawia zgłębić jej tajemnicę dalej. Fabuła opowieści łączy się w pełni, pozostawiając czytelnika z zadowoleniem i głębszym przemyśleniem na temat tajemnic ludzkiej natury i historii. Część 9. Konfrontacja z mordercą. Detektyw w końcu dociera do punktu kulminacyjnego swojego śledztwa konfrontacji z mordercą.
Po długich godzinach analizowania dowodów i przesłuchiwania świadków, detektyw zdaje sobie sprawę, że morderca jest osobą, która była mu bliska. To szokujące odkrycie, które potwierdza jego podejrzenia dotyczące rodzinnej tajemnicy. Morderca próbuje uciec, ale detektywowi udaje się go zatrzymać i doprowadzić przed wymiar sprawiedliwości. Podczas przesłuchania morderca wyjawia motywy swojego czynu i tłumaczy, dlaczego zdecydował się na zbrodnię sprzed lat. Detektyw czuje mieszane emocje, z jednej strony satysfakcję z rozwiązania zagadki, z drugiej zaś smutek i rozczarowanie z powodu zdrady ze strony osoby, którą ufał. Po zakończeniu sprawy detektyw wraca do domu, gdzie zastanawia się nad wszystkim, co odkrył podczas śledztwa. Mimo że zbrodnia została rozwiązana, detektyw pozostaje zraniony przez to, co się wydarzyło. Jednakże dzięki swojej wytrwałości i determinacji udało mu się rozwikłać zagadkę i przynieść sprawiedliwość ofierze i jej rodzinie. Część 10. Rozwiązanie zagadki. Detektyw ostatecznie odkrywa, że tajemnicza maszyna do pisania była używana przez osobę z bliskiego otoczenia ofiary zbrodni. Po przeprowadzeniu dogłębnych badań i analizy dowodów, detektyw dochodzi do wniosku, że morderca był właśnie tą osobą. Okazuje się, że motywem zbrodni był długo skrywany konflikt rodzinny, który doprowadził do tragedii. Detektyw konfrontuje sprawcę i udaje mu się go aresztować, co kończy nierozwiązaną sprawę sprzed kilku lat. Dzięki skrupulatnej pracy detektywa i wykorzystaniu tajemniczej maszyny do pisania, udało się ostatecznie rozwikłać zagadkę i doprowadzić do sprawiedliwości. Opowieść kończy się z zadowoleniem detektywa, który zrealizował swój cel i poświęcił wiele czasu i wysiłku, aby doprowadzić do zakończenia sprawy. Zakończenie jest satysfakcjonujące zarówno dla detektywa, jak i dla czytelnika, który był śledząc rozwój fabuły i rozwiązanie zagadki.